Hej! Dziś porozmawiamy o jednej z najważniejszych animacji XXI wieku – Shreku. Przekonamy się, dlaczego Shrek to prawdziwy antybohater. Zastanowimy się, czy Fiona to jedna z pierwszych ikon body positive i czy osioł przypadkiem nie przypomina osób z ADHD. A co z kotem w butach? Czy dzięki jego słodkim oczom możemy wybaczyć jego manipulatorstwo? Do tego przyjrzymy się antagonistom, Lordowi Farquaadowi i jego kompleksowi Napoleona oraz księciu z bajki, który jest wręcz ucieleśnieniem narcyzmu. Nie ma co tracić czasu. Zrób sobie coś ciepłego do picia, usiądź wygodnie i zapraszam do oglądania. I będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Shrek to amerykański film animowany, który zadebiutował w 2001 roku i szybko stał się kultową produkcją. Wyreżyserowany przez Andrew Adamsona i Vicky Jenson, powstał na podstawie książki Shrek Williama Steig'a, ale znacząco rozbudował jej historię, wprowadzając unikalny humor i parodię klasycznych baśni. Tytułowy Shrek to samotny ogr, który ceni sobie spokój na swoim bagnie i nie ma najmniejszej ochoty być bohaterem. Jego życie zostaje jednak wywrócone do góry nogami, gdy okrutny Lord Farquaad wypędza wszystkie baśniowe postaci z królestwa, a one znajdują ukojenie w domu Shreka. Aby odzyskać swoją przestrzeń, Shrek zgadza się uratować księżniczkę Fionę uwięzioną w wieży strzeżonej przez smoka. W misji towarzyszy mu gadatliwy i nieco irytujący osioł, który szybko staje się jego wiernym przyjacielem. Film bawi się schematami klasycznych bajek. Pełna autoironii, inteligentnego humoru i nieoczekiwanych zwrotów akcji historia zachwyciła widzów na całym świecie. Shrek zdobył Oscara za najlepszy film animowany, wyznaczając nowy kierunek dla animacji komputerowej i zapoczątkowując jedną z najbardziej uwielbianych serii w historii kina. Kim jest Shrek? Shrek to postać, którą poznajemy w jego naturalnym środowisku – bagnie. To jego azyl, miejsce, w którym czuje się bezpiecznie i może być sobą, z dala od oceniających spojrzeń innych. Na początku filmu Shrek ma jedno zasadnicze postanowienie – unikać wszelkich relacji. Nie szuka towarzystwa, nie pragnie przyjaźni ani akceptacji. Jego podejście do świata jest pełne dystansu i cynizmu. Aktywnie odstrasza każdego, kto ośmieliłby się zbliżyć na jego terytorium. Nie boi się ludzi, ale woli nie mieć z nimi nic wspólnego, bo samotność daje mu poczucie kontroli i wolności. Z biegiem fabuły jego postawa zaczyna się zmieniać. Najpierw pojawia się osioł, gadatliwy, uparty i nie zrażający się żadnymi odmowami, który wbrew Shrekowi staje się jego lojalnym towarzyszem. Choć początkowo ogr traktuje go z niechęcią, stopniowo zaczyna dostrzegać wartość przyjaźni. Kolejnym krokiem w jego przemianie jest spotkanie z Fioną, księżniczką, która skrywa własny sekret i okazuje się kimś znacznie bardziej złożonym, niż mogłoby się wydawać. To właśnie ona uczy Shreka, że prawdziwe piękno nie tkwi w wyglądzie, ale w tym, kim jesteśmy naprawdę. Dzięki jej akceptacji i własnej przemianie Shrek dostrzega, że życie w izolacji nie jest jedyną drogą do szczęścia. Postać Shreka to zaprzeczenie klasycznego bajkowego bohatera. Nie jest rycerzem w lśniącej zbroi ani księciem z bajki, a mimo to udowadnia, że bohaterstwo może przybierać różne formy. Filozofia antybohaterów. Antybohater to postać, która łamie tradycyjne schematy heroizmu. W przeciwieństwie do klasycznego bohatera, który jest odważny, szlachetny i kieruje się moralnym kompasem, antybohater często działa z własnych, niekoniecznie altruistycznych pobudek. Może być egoistyczny, cyniczny, a nawet moralnie ambiwalentny, jednak wciąż pozostaje postacią, z którą widzowie czy czytelnicy potrafią się utożsamić. Pierwsze ślady antybohaterów można znaleźć już w starożytnej literaturze, na przykład w postaci Terystesa z Iliady Homera. Kolejne przykłady to Don Kichot, bohater tragikomiczny, który bardziej przypomina błędnego rycerza niż wzór cnót. Już później, w XX wieku, antybohater stał się powszechnym motywem w literaturze egzystencjalnej. Przykładem może być Meursault z Obcego Alberta Camus, który zmaga się z absurdem świata. W drugiej połowie XX wieku antybohaterowie na dobre zadomowili się w popkulturze, zarówno w filmach, jak i w literaturze. Z kolei współczesna telewizja w dużej mierze opiera się na antybohaterach. Walter White, Frank Underwood czy BoJack Horseman to postaci, które wciągają widza swoją moralną niejednoznacznością. Ich decyzje często są dalekie od heroizmu, a jednak nie można oderwać od nich wzroku. Komiksy również od lat bawią się koncepcją antybohatera. Wolverine czy Deadpool to postaci, które działają na własnych zasadach, nie zawsze kierując się dobrem ogółu. Są brutalni, impulsywni i często bardziej przypominają złoczyńców niż herosów w klasycznym rozumieniu. Ale jednak właśnie dzięki tym cechom zdobyli popularność i sympatię czytelników. Antybohaterowie są bardziej ludzcy niż klasyczni bohaterowie. Ich słabości, błędy i moralne dylematy sprawiają, że stają się bliscy odbiorcom. Współczesna narracja chętnie ukazuje świat w odcieniach szarości, a antybohater idealnie wpisuje się w tę konwencję. Pokazuje, że bohaterstwo nie jest jednoznaczne, a moralność często zależy od perspektywy. Podczas gdy klasyczni herosi inspirują, antybohaterowie intrygują. Właśnie dlatego pozostają tak istotni we współczesnej kulturze i wciąż pojawiają się w nowych opowieściach, redefiniując nasze rozumienie dobra i zła. Shrek doskonale wpisuje się w ten schemat. Od samego początku jawi się jako ktoś, kto nie chce mieć nic wspólnego z byciem dobrym. Żyje samotnie, gardzi społeczeństwem, a jego motywacje są czysto osobiste. Chce odzyskać swoje bagno. Empatię przejawia dopiero wtedy, gdy zostaje do niej niejako zmuszony. A jednak uwielbiamy go.
Shrek wprowadza świeże spojrzenie na postać protagonisty w popkulturze. W tradycyjnych opowieściach bohaterowie są zazwyczaj piękni, odważni i pełni szlachetnych intencji. Tymczasem on, zielony, gburowaty ogr, burzy te stereotypy, stając się symbolem autentyczności w świecie wyidealizowanych postaci. Shrek nie jest przystojny, nie zachwyca manierami ani wdziękiem, wręcz przeciwnie, narzeka, beka i mówi wprost to, co myśli. Nie zdobywa szacunku wielkimi czynami, choć przechytrzył smoka i ratuje księżniczkę, to nie to definiuje jego historię. Najważniejsze jest to, że pozostał sobą w świecie, który często wymaga dostosowywania się do cudzych standardów. Ale Shrek to nie tylko historia tytułowego bohatera. To opowieść pełna barwnych postaci, które bawią, zaskakują i przełamują dobrze znane schematy bajek. Przyjrzyjmy im się bliżej. Fiona. Fiona przełamuje schemat bajkowej księżniczki. Choć początkowo wydaje się wpisywać w klasyczny archetyp, uwięziona w wieży, czekająca na wybawienie, w rzeczywistości jest aktywną uczestniczką własnej historii. Od najmłodszych lat zmagała się z poczuciem odrzucenia. Jako księżniczka powinna być idealna, lecz klątwa zmieniająca ją w ogra każdej nocy zmuszała ją do ukrywania swojej prawdziwej tożsamości. W relacji z Shrekiem, który również nie pasuje do klasycznych romantycznych standardów, odkryła, że miłość to nie spełnienie cudzych oczekiwań, ale akceptacja siebie ze wszystkimi wadami i niedoskonałościami. Ich związek opierał się na szczerości i wzajemnym zrozumieniu, a nie na dopasowywaniu do narzuconych wzorców. Postać Fiony dobrze odzwierciedla siłę społecznych oczekiwań wobec kobiet, zarówno w bajkach, jak i w rzeczywistości. Klątwa może symbolizować konflikt między tym, kim chcemy być, a tym, kim powinnyśmy być według narzuconych norm. Kluczowym momentem tej historii jest jej decyzja o zaakceptowaniu swojej ogrowej strony. Przestaje przejmować się opinią innych i wybiera autentyczność u boku Shreka. Czy zatem Fiona może być ikoną body positive? W klasycznych bajkach wygląd księżniczek odgrywa kluczową rolę. Są one niemal zawsze piękne według tradycyjnych standardów, a ich uroda często decyduje o ich wartości w oczach innych. Fiona burzy ten schemat. Początkowo marzy o spełnieniu baśniowego scenariusza i obawia się swojego wyglądu jako ogra, ale ostatecznie akceptuje swoje prawdziwe oblicze i świadomie rezygnuje z dopasowywania się do klasycznego ideału doskonałości. Decyzja Fiony, by pozostać w formie ogra, to wyraz pełnej samoakceptacji, przełamujący narrację, w której przemiana fizyczna, np. pocałunek księcia, prowadzi do osiągnięcia lepszej, bardziej konwencjonalnie atrakcyjnej formy. Fiona pokazuje, że prawdziwa wartość tkwi nie w wyglądzie, lecz w akceptacji własnej tożsamości. Ruch Body Positive podkreśla, że każde ciało zasługuje na szacunek i miłość, Niezależnie od spełniania społecznych standardów i piękna. Fiona uczy się akceptować siebie nie dlatego, że ktoś ją do tego zmusza, lecz dlatego, że odkrywa, iż może być szczęśliwa poza sztywnymi ramami księżniczkowej roli. Jej relacja z Shrekiem udowadnia, że miłość i akceptacja nie powinny zależeć od wyglądu, lecz od tego, kim jesteśmy jako osoby. Choć Shrek oczywiście nie powstał jako manifest ruchu Body Positive, historia Fiony doskonale wpisuje się w jego ideę. Pokazuje, że wygląd nie definiuje wartości człowieka. Można więc śmiało powiedzieć, że Fiona, oczywiście bez intencji twórców, stała się jedną z pierwszych fikcyjnych postaci, które promują myśl body positive. Osioł. W świecie Shreka osioł, choć na pierwszy rzut oka komiczny i irytujący, jest jedną z najbardziej ludzkich postaci. Pragnie akceptacji, szuka przyjaźni, chce czuć się ważny. Jego postać ukazuje fundamentalną ludzką potrzebę więzi i uznania. Już od pierwszych chwil osioł zabiegał o aprobatę, przyczepiając się do Shreka, widząc w nim szansę na przynależność. Mimo braku wielkich mocy, jego determinacja w poszukiwaniu miejsca w świecie jest niezachwiana. Choć osioł jest postacią komiczną, jego historia niesie głębsze przesłanie. Pragnienie bycia wysłuchanym i lęk przed samotnością to emocje, z którymi może utożsamić się każdy. Jego lojalność wobec Shreka dowodzi, że prawdziwa przyjaźń nie polega na zabieganiu o aprobatę, ale na bezinteresownej wierności i gotowości do bycia obok w trudnych chwilach. Czy osioł ze Shreka reprezentuje neuroatypowość w filmie? Osioł, jako bohater z cechami często kojarzonymi z osobami z ADHD, może być interesującym przykładem reprezentacji neurodywergencji w popkulturze. Neuroatypowość to termin opisujący osoby, których sposób przetwarzania informacji i reagowania na bodźce odbiega od typowego wzorca, oczywiście jeśli takowy w ogóle istnieje. ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder, to neurorozwojowe zaburzenie psychiczne, które objawia się trudnościami w koncentracji, nadmierną impulsywnością oraz wzmożoną aktywnością ruchową. Osoby z ADHD często mają problem z organizacją, kończeniem rozpoczętych zdań i kontrolą własnych reakcji. Zaburzenie to diagnozowane jest zwykle w dzieciństwie, jednak jego objawy mogą utrzymywać się również w dorosłości. Wyróżnia się także ADD, Attention Deficit Disorder, które wiąże się głównie z deficytem uwagi, ale bez nadpobudliwości. Osoby z ADHD bywają kreatywne, pełne energii pomysłowej i spontaniczne. Osioł nieustannie mówi, niezależnie od tego, czy ktoś go słucha. Ta cecha może być postrzegana jako impulsywność charakterystyczna dla osób z ADHD, które mają trudność z kontrolowaniem słów, myśli czy reakcji. Osioł działa również bardzo spontanicznie, podejmując szybkie decyzje i reagując na bodźce w sposób, który często prowadzi do komicznych sytuacji. Osioł również reaguje bardzo intensywnie na różne sytuacje, od radości po złość. Takie skrajne reakcje emocjonalne mogą przypominać cechy osób z ADHD, gdzie emocje bywają trudne do opanowania.
Myślę, że osioł ze Shreka może być interesującym przykładem reprezentacji neuroatypowości, zwłaszcza w kontekście osób z ADHD. Pokazuje, jak osoby neuroatypowe mogą doświadczać świata intensywniej, w sposób nieco inny niż typowi bohaterowie. Osioł przypomina, że akceptacja różnorodności, zarówno w rzeczywistości, jak i w fikcji, jest kluczowa dla tworzenia głębokich relacji międzyludzkich. Kot w butach. Kot w butach to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci z uniwersum Shreka, która doczekała się nawet własnego filmu. Kot podbił serca widzów swoim wdziękiem, inteligencją i przebiegłością. Jest uosobieniem przewrotnego uroku. To bohater balansujący na cienkiej granicy między dobrem a egoizmem. Kot w butach to doskonały przykład archetypu sprytnego oszusta lub czarującego manipulatora. To postać, która potrafi wykorzystywać swój urok i czarującą osobowość do osiągania własnych celów, nie zawsze zgodnych z moralnością. Polega na subtelnych zagraniach i precyzyjnych decyzjach. Jego celem jest sprawienie, by inni uwierzyli, że podejmują własne decyzje, choć w rzeczywistości to on pociąga za sznurki. Archetyp sprytnego oszusta pojawia się też w wielu innych baśniach i powieściach czy filmach. Kot w butach, podobnie jak inne postaci tego typu, potrafi zjednać sobie zaufanie innych i używać go do realizacji swoich interesów. Podobne postaci występują również w innych dziełach kultury, na przykład Machiavelli w literaturze. Postać, która stała się symbolem sprytu i politycznej manipulacji. Dzięki Machiavelliemu dowiadujemy się, jak zdobywać i utrzymywać władzę, używając sprytu, cynizmu i pozorów moralności. Machiavelli inspirował wielu literackich bohaterów, którzy balansowali na granicy dobra i zła. Innym przykładem może być Robin Hood. Choć często postrzegany jako bohater, Robin Hood jest również przykładem postaci, która wykorzystuje spryt i przebiegłość do osiągania własnych celów. W jego przypadku jest to walka z niesprawiedliwością, ale jego metody, na przykład okradanie bogatych, również pozostawiają wiele do życzenia, wpisowując się w archetyp oszusta. Robin Hood z jednej strony jest postacią pozytywną, ale jego działania wymuszają pytanie o granice moralności w walce o wyższe cele. Zatem gdzie kończy się spryt, a zaczyna manipulacja? To kluczowe pytanie w przypadku Kota w butach. Kot w butach oczywiście nie jest postacią jednoznacznie złą. Jego działania bywają egoistyczne, ale również często służą wyższym celom. Widzowie muszą sami ocenić, gdzie leży granica między charyzmatycznym sprytem a moralnie wątpliwymi zagrywkami. Lord Farquaad. Kompleks Napoleona to jedno z tych zjawisk psychologicznych, które na dobre zadomowiły się w kulturze popularnej. Zgodnie z tą koncepcją osoby o niskim wzroście mogą przejawiać nadmiernie agresywne lub dominujące zachowania, starając się w ten sposób rekompensować swoje fizyczne niedostatki. Ale czy rzeczywiście niska postura wpływa na charakter?
A może to tylko społeczny stereotyp? Nazwa kompleksu pochodzi od Napoleona Bonaparte, cesarza Francji, który był często przedstawiany jako niski, choć jego wzrost w rzeczywistości na tamte czasy był bardzo przeciętny. Mimo to brytyjscy karykaturzyści chętnie rysowali go jako miniaturowego tyrana, co utrwaliło mit o jego rzekomo niskim wzroście i związanym z tym brakiem pewności siebie. Badania nad kompleksem Napoleona nie dają jednoznacznych odpowiedzi. Na przykład naukowcy z Uniwersytetu w Groningen odkryli, że mężczyźni o niższym wzroście, w okolicach 1,60 m, byli o 50% bardziej skłonni do okazywania zazdrości niż ci mężczyźni, którzy byli wysocy, w okolicach 1,92 m. Inne badania sugerowały, że niżsi mężczyźni mogą częściej stosować strategię pośredniej agresji, aby wyrównać swoje szanse w rywalizacji społecznej. Ale mamy też dowody zaprzeczające. Na przykład badacze z Uniwersytetu w Lancashire przeprowadzili eksperyment, w którym kazali niższym i wyższym mężczyznom pojedynkować się drewnianymi kijami. Ku zaskoczeniu naukowców to właśnie wyżsi mężczyźni częściej tracili panowanie nad sobą. Inne długoterminowe badania, takie jak Wessex Growth Study, nie wykazały żadnych istotnych różnic w cechach osobowościowych wynikających z niskiego wzrostu. Czy zatem kompleks Napoleona istnieje? Prawdopodobnie nie w formie, w jakiej jest przedstawiany w kulturze masowej. To raczej stereotyp, który działa na zasadzie efektu potwierdzenia. Gdy widzimy niską osobę przejawiającą agresję, chętnie przypisujemy jej tę cechę, niż gdyby zrobił to ktoś wyższy. Niezależnie od tego, czy jest to prawdziwe zjawisko psychologiczne, czy też kulturowy mit, cechy związane z kompleksem Napoleona na pewno możemy znaleźć w Lordzie Farquaadzie. Lord Farquaad Shreka to doskonały przykład psychologicznego portretu tyrana, którego zachowanie jest wynikiem głęboko zakorzenionych kompleksów i obsesji. Choć wydaje się być karykaturalnym małym władcą, jego postać jest znacznie bardziej złożona. Jednym z najważniejszych psychologicznych aspektów Farquaada jest jego niski wzrost, który symbolizuje fizyczną niedoskonałość. Farquaad dąży do zdobywania władzy, by pokazać swoją siłę i dominację. Farquaad przejawia też dziwną obsesję na punkcie idealnego świata. Nie potrafi zaakceptować żadnej różnorodności. Jego obsesja na punkcie stworzenia idealnego świata, w którym każdy element ma swoje ścisłe, określone miejsce, jest odpowiedzią na lęk przed nieznanym, niekontrolowanym. W ten sposób stara się zapanować nad chaosem i nieprzewidywalnością. Farquaad postrzega wszelką odmienność, jaką reprezentują postaci takie jak Shrek, jako zagrożenie dla jego wyidealizowanej wizji porządku. I właśnie ta jego obsesja przeradza się z czasem w tyranię. Farquaad nie tylko dąży do dominacji, ale pragnie kontrolować rzeczywistość zgodnie z własną wizją. Farquaad staje się tyranem, który stara się ukryć swoje wewnętrzne lęki poprzez brutalną dominację nad otaczającym światem. Jego postać jest nie tylko karykaturalnym obrazem władcy, ale także psychologiczną analizą osoby, która walczy ze swoimi kompleksami w bardzo brutalny sposób.
Książe z bajki. Postać księcia z bajki bazuje na klasycznym archetypie. Jednak twórcy filmu postanowili nadać mu humorystyczny, ale zarazem lekko cyniczny charakter, który wyróżnia go na tle innych baśniowych postaci. Książę z bajki to postać pełna zarozumiałości, egoizmu i próżności. Jego schludny wygląd i doskonała prezencja wskazują, że jest osobą, która wyjątkowo dba o swój wygląd. Jego nadmierna pewność siebie, brak umiejętności walki, słaba celność pokazują, jak bardzo oderwana od rzeczywistości jest ta postać. Książę jest również postacią wyraźnie zmanipulowaną, w dużej mierze zależną od matki, co świadczy o jego niezdolności do samodzielnego myślenia i działania. Jednym z jego głównych celów jest przejęcie tronu w Far Far Away, co sprawia, że jego ambicje stają się bardziej niebezpieczne niż romantyczne. Czy zatem książę z bajki był narcyzem? Aby odpowiedzieć na to pytanie, warto najpierw wyjaśnić, czym jest narcyzm. Narcyzm to zaburzenie osobowości charakteryzujące się nadmiernym poczuciem własnej wartości, potrzebą podziwu oraz brakiem empatii wobec innych. Osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości często traktują innych jako narzędzia do realizacji swoich celów i dążą do bycia w centrum uwagi. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o narcystycznych cechach i dlaczego czasem takie osoby wydają nam się niezwykle atrakcyjne, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego filmu Czy Łobuz kocha najbardziej. Wracając do księcia z bajki, nie potrafi on funkcjonować bez ciągłej adoracji. Jego wygląd, doskonały głos i idealnie utrzymana postawa to tylko część jego działań mających na celu przyciąganie uwagi. Zawsze oczekuje, że inni będą go podziwiać i traktować jako wyjątkowego. Dodatkowo książę w ogóle nie interesuje się prawdziwymi uczuciami innych postaci. Dla niego Fiona to nie osoba, a cel do zdobycia, który pozwoli mu zdobyć władzę. Jego uczucia do niej są płytkie i koncentrują się wyłącznie na jej funkcji jako królowej. Zamiast traktować ją z szacunkiem, manipuluje nią, co jest typowe dla narcyzów. Książę z bajki oczywiście wykazuje skłonności do manipulacji i wykorzystywania innych dla swoich celów. Jego relacje są przede wszystkim oparte na tym, jak może wykorzystać innych do realizacji swoich ambicji. Książę jest również niezwykle pewny siebie, ale jednocześnie nie potrafi zaakceptować porażek. Jego niepowodzenia w walce o władzę pokazują, jak mało jest w stanie osiągnąć, gdy jego plan nie idzie zgodnie z oczekiwaniami. Narcyzi często mają problemy z akceptowaniem porażek, ponieważ nie potrafią pogodzić się z myślą, że ich obraz siebie jest w jakikolwiek sposób zagrożony. Postać księcia z bajki jest interesującym, choć ironicznym przykładem antagonistycznego narcyza, który jest od początku do końca skoncentrowany na sobie i swoich pragnieniach. W telegraficznym skrócie Shrek to coś więcej niż bajka o ogrze. To animacja, która odwróciła klasyczne schematy i pokazała, że bohaterowie wcale nie muszą być nieskazitelni, a złoczyńcy oczywiści. Każda z postaci skrywała w sobie coś więcej i może właśnie dlatego ta historia nadal z nami rezonuje, bo zamiast idealizować, pozwala nam odnaleźć w postaciach coś znajomego. A ty, która z tych interpretacji najbardziej do ciebie przemawia? A może masz własne teorie na temat bohaterów Shreka? Daj znać w komentarzu. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się dzisiaj czegoś ciekawego. Jeśli podobał Ci się odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Pa!